A Long Ride to nietypowy poziom backrooms charakteryzujący się nieskończonym tunelem z kilkoma sekcjami i tajemniczą istotą. A Long Ride przypomina bardzo długi tunel, który wydaje się nie mieć końca. Tunel jest wykonany z betonu i oświetlony lekko żółtymi diodami LED, przymocowanymi do sufitu, a droga zbudowana jest z nietypowego materiału, który po eksperymentach przeprowadzonych przez naukowców z MEG ma taki sam skład jak wolfram, ale okazał się niemożliwy do złamania. Czasami na poboczach drogi można znaleźć zamknięte drzwi, które po otwarciu siłą prowadzą do innej części poziomu. Podobnie dzięki niektórym doniesieniom odkryto inny obszar około 10 mil od posterunku strażników. Jedną z pierwszych rzeczy, którą zobaczysz po odrodzeniu się na tym poziomie, jest po lewej stronie samochód, któremu brakuje dwóch kół i kilku części silnika. Choć nie da się nim jeździć, ten samochód startowy może być bardzo przydatny, ponieważ podczas pokonywania poziomu można znaleźć lekko uszkodzone samochody i części, co umożliwia naprawę i szybsze poruszanie się. Aby spokojnie przejść przez ten poziom, należy pamiętać o kilku ważnych faktach i środkach ostrożności. Poziom nie ma sygnału ani połączenia internetowego, a wszelkie cyfrowe urządzenia komunikacyjne przestaną działać natychmiast po wejściu na ten poziom. Podczas podróży można spotkać innych wędrowców i najlepiej to robić. Samotność na tym poziomie może być śmiertelnie niebezpieczna, ponieważ zaobserwowano, że zapasy pojawiają się tylko wtedy, gdy jesteś z kimś innym. Na koniec, ale nie mniej ważne, najlepiej zapiąć pasy bezpieczeństwa. Wydaje się, że prawdopodobieństwo wypadku na tym poziomie, takiego jak zderzenie z zepsutym samochodem na drodze, jest astronomicznie wyższe, gdy nie ma się z nimi kontaktu. Niektórzy twierdzą, że poziom nienawidzi ludzi, którzy jeżdżą bez zapiętych pasów i sprawia, że samochody i zakręty pojawiają się nagle. Choć pozornie nieskończona, odkryto, że Long Drive ma swój koniec, choć żaden z naszych obecnych odkrywców MEG jeszcze go nie odkrył. Druga sekcja. Składa się z wielu betonowych korytarzy i pomieszczeń rozplanowanych bardzo podobnie do poziomu 0. Ta część jest bardzo anomalna, ponieważ zakrzywia czasoprzestrzeń. Przykładem są nieeuklidesowe drzwi, które w zasadzie teleportują wędrowca w inne miejsce na tym poziomie. Niektórzy uważają, że te drzwi mogą również przenieść go na inne poziomy. Odkrywcy, którzy weszli do tej sekcji, zgłaszali uczucie dyskomfortu, byli bardzo paranoiczni, a efekt ten utrzymywał się przez długi czas, nawet po opuszczeniu tej sekcji. Później potwierdzono, że było to spowodowane przez istotę unikalną dla tego poziomu. Strefa dryfu. Jak nazywają ją miejscowi, to obszar znajdujący się 16 km od posterunku strażników. Wygląd strefy znacznie różni się od reszty poziomu ze względu na drogę, która jest szersza i asfaltowa, ściany wykonane z wolframu oraz niebieskie diody LED. Strefa składa się głównie z licznych zakrętów o różnych wymiarach, co sprawia, że jest niezwykle trudna do pokonania. Według miejscowych trzeba użyć techniki driftu podczas pokonywania tych zakrętów, inaczej pojazd zniknie. Ten ostatni fakt wciąż nie został potwierdzony, ale nasi eksperci od driftu są w drodze do tej strefy. Miejscowi twierdzą również, że jeśli ktoś wejdzie do tej strefy bez samochodu, przejdzie przez asfalt i trafi do drugiej sekcji poziomu.
W pobliżu strefy driftu istnieje szansa, że w ścianie znajdzie się stacja benzynowa. Stacja może się pojawić lub nie i nie wiadomo jeszcze dlaczego, ale jeśli ją znajdziesz, znajdziesz tam liczne zapasy i samochody wyścigowe z modyfikacjami ułatwiającymi drift, co ułatwia podróż przez tą sekcję. Istoty. Tutaj jest jedna istota, którą dotąd widziano tylko na tym poziomie. Istota ta nie została jeszcze odpowiednio sklasyfikowana, ale wielu nazywa ją strażnikiem paranoi. Chociaż wiele osób widziało ją wcześniej, nikt nie był w stanie opisać jej wyglądu ani zrobić jej zdjęcia, a to prawdopodobnie wynik dezorientacji i uczucia szaleństwa, jakie stworzenie wywołuje u odkrywców. Strażnik paranoi nie jest agresywny i nie krzywdzi bezpośrednio wędrowców, ale w jakiś sposób doprowadza gracza do szaleństwa, sprawiając, że widzi rzeczy, których nie ma, skłaniając go do samookaleczenia. Istotę tę można spotkać w dowolnym miejscu poziomu, głównie w drugiej sekcji. Kolonie i placówki. Strażnicy. To jedyna placówka utworzona na tym poziomie, to nieagresywna grupa, która strzeże wejść do drugiej sekcji poziomu. Akceptują przybyszów i handlują z nimi w zamian za zapasy. Jeśli chcesz wejść do drugiej sekcji zwanej Labiryntem Paranoi, musisz podpisać dokumenty, w których oświadcza się, że strażnicy nie ponoszą za ciebie żadnej odpowiedzialności, ani nie odpowiadają za to, co się z tobą stanie. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Przejście przez niewłaściwie umiejscowioną betonową ścianę na poziomie 0. Istnieje niewielka szansa, około 1 do 1000, że zrobisz noclip na poziomie pierwszym i trafisz tutaj. Przejście przez tunel na poziomie 91 może spowodować, że trafisz tutaj. Przejście przez długi tunel na poziomie 569. Różne czynniki w centrum mogą spowodować, że tunele znikną na tym poziomie. Wyjścia. Idąc w kierunku przeciwnym do kierunku wskazywanego przez samochód startowy, dostaniesz się na poziom pierwszy. Różne czynniki w centrum mogą spowodować, że tunele znikną na tym poziomie. Jazda do końca tunelu doprowadzi cię do Front Rooms. To wyjście jest bardzo trudne do znalezienia, ponieważ tylko jedna osoba była w stanie je znaleźć. Uważa się, że pojawia się ono tylko po spełnieniu określonych warunków. Po analizie listu odkrywcy zamieszczonego w sekcji załącznik, zmiennymi wpływającymi na wygląd wyjścia są najwyraźniej otoczenie oraz obserwator paranoi. Badacze MEG uważają, że przy wyjściu z tunelu w Neapolu we Włoszech musi panować dzienne światło i nie ma tam ludzi, a podczas jazdy nie wolno natknąć się na tę istotę ani razu. Załącznik. Notatka odkrywcy. Poniższy tekst jest repliką listu pozostawionego przez byłego odkrywcę MEG, któremu udało się znaleźć drogę do Front Rooms w odcinku Długa Przejażdżka. Wiadomość została przekazana jednemu z naszych członków przez jednego obserwatorów, który twierdził, że otrzymał ją od odkrywcy. Pomimo faktów istnieją podejrzenia, że ta notatka może być fałszywa, ponieważ autor opisuje prawdziwe szczegóły w liście w Backrooms. 10 grudnia 2022 roku. To jest półoficjalny raport MEG, w którym ja, James T., szczegółowo opisuję moje odkrycia związane z moją ostatnią i tak naprawdę ostatnią podróżą przez poziom o nazwie Długa Przejażdżka. Ten raport powinien przeczytać członek MEG.
Mogę podsumować, że podróż przebiegła bardzo sprawnie, wykorzystując swoją niewielką wiedzę o mechanice, udało mi się naprawić samochód, który znalazłem w tunelu, więc nie zmęczyłem się chodzeniem. Nie mogłem w ogóle znaleźć zapasów, najprawdopodobniej dlatego, że byłem sam, a jeden z naszych odkrywców już wskazał mi te zapasy. Minąłem kilku członków strażników, ale cieszę się, że nie natknąłem się na strażnika paranoi, bo to byłoby kłopotliwe. Podczas jazdy straciłem koncentrację na moim głównym celu, jakim było udokumentowanie faktów dotyczących tego poziomu. To znaczy, to betonowy tunel z wolframową drogą, my w MEG już o tym wiemy, więc po prostu się zrelaksowałem. Czułem się zrelaksowany, jadąc przez ten niekończący się tunel, ale potem po prostu zapomniałem, że pracuję, a nawet, że jestem w Backrooms. Zacząłem sobie przypominać podróże, które odbywałem przed przyjazdem tutaj. Peru, Egipt, Japonia, wszystkie miejsca, które odwiedziłem i wszystkie egzotyczne doświadczenia, których doświadczyłem w tych miejscach, przygody, jedzenie, zwyczaje. Po odłączeniu się na chwilę od otoczenia, nagle widzę światło, które ze względu na swoją intensywność wydaje się być słońcem. Podchodzę trochę bliżej i uświadamiam sobie, że to cały teren na zewnątrz. Widzę niebo, którego nie widziałem od dawna, jest dzień. Dycham powietrze, które stamtąd dochodzi, jest całkiem czyste. Chociaż wiem, że nie powinienem, odchodzę, bo nawet jeśli to wyjście z tej zniekształconej rzeczywistości, muszę udokumentować wszystko, co uważam za nienormalne. To jedyne zdjęcie, jakie mogłem zrobić. Wydaje się, że gdybym był bliżej, mój aparat by spłonął. Na zewnątrz jest normalnie, zdaje się. Widzę przelatujące ptaki, rośliny, znaki, kontynuację drogi wychodzącej z tunelu i jakieś budynki w oddali. Chodzę po okolicy, szukając śladów innych ludzi, bo jak dotąd żadnego nie widziałem. I znajduję billboard z informacją o koncercie w Neapolu. Wygląda na to, że jestem we Włoszech. Nie jestem jeszcze do końca pewien, ale myślę, że jestem w Front Rooms, w prawdziwym świecie, chyba tu zostanę. Lubię swoją pracę w MEG, ale po refleksji, którą tutaj miałem, w końcu zdałem sobie sprawę, że nigdy nie będę naprawdę szczęśliwy tutaj w Backrooms. Nawet jeśli kocham nieznane, to wszystko jest dla mnie zbyt wiele, a jednocześnie nic. Dlatego zostawiam wam ten list i to zdjęcie, mój ostatni wkład w katalogowanie tego dziwnego wszechświata. Przechodzę na emeryturę, żeby móc żyć normalnie w Front Rooms, w domu i naprawdę mam nadzieję, że kiedyś wszyscy też będą mogli to zrobić. Mam nadzieję, że pomogłem, ale naprawdę mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy. James. I cóż, to by było na tyle z kolejnego odcinka z Backrooms. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie po sobie znak komentarzu, łapkę w górę lub subskrypcję. Zachęcam Was też do wsparcia kanału, oczywiście jest to nieobowiązkowe, ale dzięki temu macie szybszy dostęp do filmów z Backrooms. A ja się z Wami w miejscu żegnam i do zobaczenia. Na razie.